Obecnie najlepsze i najefektywniejsze konta mailowe oferuje firma Google. Pokażemy od podstaw proces zakładania i przygotowania do użycia konta Gmail. W pole adresu przeglądarki wpisujemy adres w w w kropka gmail kropka com i wybieramy opcję Utwórz konto. Mamy przed sobą do wypełnienia formularz z podstawowymi informacjami personalnymi. Imię i nazwisko warto uzupełnić zgodnie z prawdą w celu łatwiejszej identyfikacji ze znajomymi czy w przypadku utraty hasła. Nazwę użytkownika wpisujemy dowolną, lecz niezbyt skomplikowaną, aby uniknąć jej zapomnienia. Hasło to klucz do naszego profilu. Zaleca się zastosowanie minimum ośmiu znaków, w tym małych i dużych liter, cyfr i chociaż jednego znaku alfanumerycznego, to jest procenta, nawiasu czy gwiazdki. Data urodzenia służy do identyfikacji oraz odzyskiwania hasła. Uzupełniamy ją zgodnie z prawdą. Numer telefonu komórkowego oraz inny adres mailowy służy jedynie do odzyskiwania hasła. Warto dodać. Kod CAPTCHA, czyli weryfikacja tożsamości, jest zabezpieczeniem przed spamerami i tym podobnymi. Na koniec standardowo akceptujemy regulamin strony i klikamy następny krok.
Teraz możemy opcjonalnie dodać zdjęcie, my pominiemy ten krok. To już koniec przygotowywania projektu Gmail. Kontynuację serii o produktach Google znajdziecie w poradniku o Google Drive.